Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk. Mam nadzieję, że macie dobre humory, bo dzisiaj jest poranne czytanie waszych komentarzy. No i oczywiście dawno nie było, a dawno nie było, bo miałem bardzo, bardzo ważny powód, czyli miałem lenia w dupie i mi się nie chciało robić. I to jest moim zdaniem bardzo ważny powód. <laughs> Nie, no ja, ja sobie robię. Nie, naprawdę mi się nie chciało robić filmów, to, to akurat nie był żart. Ale z tym, że leń to jest ważny powód, to, to, to był żart. Ostatnio te wstępy trochę dłuższe robię, ale w sumie co mi tam. Tak czy inaczej, weźcie sobie kawę, herbatę bądź coś do jedzonka, rzeczy smacznego i zaczynamy. Oczywiście czytanie. Ja z kolei jestem zachwycona tym kawałkiem, parę przesłuchań i już śpiewałam. No akurat Sanah Pocałunki mnie nie porwało, moim zdaniem wykonanie jest słabe, tekst jest bardzo fajny, no i teledysk jest słaby, ale ogólnikowo mi się ta piosenka nie podoba. Przesłuchałem ją już trzy cztery razy i dalej twierdzę, że jest po prostu kiepska. No nic na to nie poradzę, ale ja uwielbiam Sanah i, i bardzo jej kibicuję i uwaga, uważam zresztą, że jest jedną z lepszych wokalistek na naszej scenie i nie koniecznie mi chodzi o sam głos, co bardziej talent do tworzenia naprawdę wpadających w ucho piosenek i refrenów, tym bardziej, więc uważam, że jeżeli chodzi o to, to ma gigantyczny talent, jeden z lepszych w Polsce, bo naprawdę nie jest łatwo stworzyć piosenkę, która wpada w ucho po prostu od tak, a większość jej piosenek po prostu wpada w ucho i człowiek zapamiętuje bardzo szybko i próbuje, i zaczyna śpiewać. Mało tego, to się przyjemnie słucha, więc jak najbardziej jej kibicuję, ale to nie oznacza, że mimo swojej sympatii do niej, to będę ją chwalił za każdym razem, tak? Jak coś stworzy, bo to, to bez przesady, no nie mam zamiaru kłamać, jak mi się coś nie podoba, to mi się nie podoba. Tak samo na przykład z Blanką, jeżeli mi się coś spodoba, to powiem, że mi się podobało, mimo jej niechęci do niej niesamowitej. Będzie dobrze. A że w sensie co będzie dobrze, bo tak nie za bardzo rozumiem. Czekaj, to jest pod film, informacje, jakie filmy będą. Czyli co, że będzie dobrze, tak? Że filmy ci się podobają? Dobra, zinterpretuję to w ten sposób. Pan Michał ma cztery oktawy, nawet ponad, więc taki sobie głos. Ja tu powinienem krzyknąć, ale mi się nie chce krzyczeć. Żenado jest taka wypowiedź. Dla mnie to on może mieć i czterdzieści oktaw, jeżeli mi się po prostu kiepsko go słucha i jego głos nie jest dla mnie zachwycający, to po prostu mówię, że nie jest zachwycający. Nie obchodzi mnie, ile ma oktaw. Czasami po prostu niektórzy doceniają to, że ktoś ma bardzo wysokie głosy, potrafi na przykład pięknie tam niby zaśpiewać, a mnie czasami po prostu od tego, jak niektórzy piszczą na, sce- na scenie, to mnie po prostu uszy boli i głowa, więc to, to jest kwestia indywidualna, mam wrażenie, co się podoba komu, a co nie, a to, że pan y, Michał ma cztery czy tam ponad oktaw, to nie zmienia to faktu, że dla mnie w porównaniu do Edyty Górniak w, w te dwa występy na Eurowizji, to Edyta Górniak go zmiażdżyła głosowo i ogólnie wokalno, głosowo, jakkolwiek byś sobie to powiedział, powiedziała, nie wiem.
Nie, nie twierdzę, że wiesz, że ja bym zaśpiewał lepiej od Michała, no ale dla mnie głos jego w porównaniu do Edyty jest taki sobie. I nic na to nie poradzę. Takie mam zdanie. Jakby, no nie jestem też tam, wiecie, specjalistą, żeby odgadywać tak naprawdę, co tam, jakie oktawy i bla, bla, bla. Mam to gdzieś. To, co słyszę, to mówię. Właśnie dawno nie było czytania komentarzy, a nazbierało ci się ich trochę, hehe, czyli lubisz dzikie akwaria, super. Są o wiele ładniejsze niż takie, gdzie wszystko jest wymierzone, przycięte i zaplanowane co do centymetra. Nie znam się, ale hulajnoga wygląda fajnie. Mam nadzieję, że jesteś z niej zadowolony. Powiem ci tak, wcale to nie jest tak, bo czasami niektórzy, możesz się zdziwić, ale na akwaria, które kreują na to, żeby było właśnie jak najbardziej naturalnie, wkładają tam tak dużo pracy, żeby właśnie to wyglądało naturalnie, że aż szok. Ja je, jednak, po pierwsze to mi się nie chce, to jest po pierwsze, a po drugie to nie mam czasu. Nie no, czas by się znalazł jakby, czas by się znalazł na pielęgnację akwarium, ale szczerze mówiąc ja lubię też bardzo, jak to wszystko fajnie samoistnie działa, nie? Że tylko dolewam tą wodę, czyszczę sobie pierwsze, pierwszą szybę i jest dobrze, jakby i to mi pasuje. I te akwaria mają taki, no mają ten urok swój moim zdaniem. Oczywiście nie u- uważam też, że akwaria, które są wypielęgnowane, wycięte i tak dalej, też są piękne. Tylko zależy, kto je zrobił i jaką miał wizję na to akwarium. Więc naprawdę niektóre akwaria, które wydają się być naturalne i nieza-, niezaniedbane, tak? To tak naprawdę są potwornie za-, zadbane i każdy centymetr i wszystko tam zostało stworzone tak, aby właśnie w ten sposób wyglądać. Czyli jeżeli coś na ogół nam się wydaje, że jest po prostu niezadbane, to w, w rzeczywistości może być bardzo zadbane, ale ja kieruję się tą inną zasadą, czyli dolewam wodę, czyszczę pierwszą szybę i niech rośnie tak jak chce, niech wszystko, co tam chce, niech się rozwija, żyje i funkcjonuje samoistnie. Tak naprawdę nie muszę nawet pokarmu wsypywać teraz do krewetek, jeżeli chodzi o moje akwarium, nie jest to konieczne, ale i tak wsypuję, bo chcę, żeby miały lepsze witaminy te na moje krewetki, bo się rozmnażają potwornie szybko i są piękne. Swoją drogą, ja bardzo lubię sobie po prostu siąść i popatrzeć na te akwarium i ja lubię tą zieleń. Właśnie, wiecie, wiecie jak, nie, jak przestajecie dbać na przykład o akwarium i typu, że tylko dolewacie wodę, wymieniacie czy coś w tym stylu, to jest na takiej zasadzie, że te akwarium mimo wszystko stanie się zielone. I nie tylko ze względu na glony, które opatulą szyby i tak dalej, ale też rośliny nie będą miały różnych kolorów. Czyli jak macie, lubicie czerwone rośliny, no to już mimo wszystko musicie ten na przykład żelazo dodawać do, do wody, żeby ta czerwień była mocniejsza i światło musi być mocne, żeby ta czerwień była widoczna w roślinach. Jak nie macie i dobrego światła, nie dodajecie tak naprawdę żelaza, to ta czerwień nie będzie tak istotna i widoczna w waszym akwarium. No ja poszedłem w tą stronę, gdzie chciałem mieć totalny zielony busz, gdzie te krewetki będą mi się tam przeciskać przez te roślinki i na razie to wszystko idzie właśnie w tą stronę, którą chciałem i nie podcinam praktycznie w ogóle, jedynie co to to, co wychodzi już poza taflę wody, podcinam, a następnie usadzam z powrotem i zagęszczam, tak żeby jak najgęściej było, bo właśnie chciałem uzyskać taki totalny busz z piękną zieloną trawą, piękne zielone liście, piękne zielone roślinki wszędzie wokoło, kamienie i drewno. I to chciałem uzyskać i to na razie się powoli, podejrzewam, że jeszcze jest cztery pięć miesięcy i te akwarium mi się ulokuje tak, jak będę chciał. Więc wtedy tak naprawdę pokażę jeszcze kolejny filmik, jak to akwarium wygląda. Ale już sobie pomyślałem, no dobra, minęło już naprawdę sporo czasu, ten film, niektórzy nawet czekają, no to wcisnę. Trzeba zrobić. Co prawda nie jest te akwarium zrobione w taki sposób jeszcze, jaki ja chciałem, nie rozrosło się w taki stuprocentowy sposób, tylko rozrosło się tak na jakieś siedemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent maksymalnie tego, co chciałem wam pokazać. No ale już mówi się trudno. Pokażę to, a później jeszcze się oczywiście update pojawią i pokażę wam finalnie, jak już będzie ten efekt, który chciałem uzyskać, to pokażę wam, jak to wszystko ładnie, pięknie wygląda, więc ja bardzo sobie cenię to, żeby wszystko tam grało, współpracowało. Tam są ślimaki i krewetki, tak ogólnie nie wspomniałem wcześniej, ale są ślimaki i krewetki, żadnych ryb tam nie ma, ale możliwe, że wpuszczę jakieś ryby, żeby mi coś pięknie pływało na, na tle tej zieleni. No i na tle zieleni to fajne jakieś może żółte, e, ładne rybki mogę wcisnąć, ewentualnie czerwone ładne rybki. No zobaczymy jeszcze, zobaczę co i jak, ale na razie wygląda to naprawdę zacnie. Zrób reakcję na Boys Like Toys. Nowa piosenka Blanki nawet za kulis śpiewa fragment i brzmi ok, ale ostatnio śpiewała T V N Talent Show. E, ja ci powiem, że nie mogę zrobić reakcji na tą piosenkę, ponieważ już ją słyszałem, to jest po pierwsze, po drugie prawa autorskie mi zablokowały ten film, więc nie mogłem wstawić. No i ogólnie już wypowiedziałem się na ten temat. Dla mnie ta nowa piosenka Boys Like Toys jest gównem, tekst jest gówniany, wykonanie jest gówniane, więc e, nie porywa dupy. Początek najlepszy, że w sensie to, albo to jest ten, informacja, tak? To, tam się sam rozśmieszyłem. E, po wstępie, jak ktoś nie miał dobrego humoru, to na pewno już się rozweselił. A to bardzo miłe. To jest bardzo miłe. Witam. Witam serdecznie. No i poprawiłeś humorek. Bardzo się cieszę, że komuś poprawiłem humorek. O tak, wodny świat. Ja bardzo chętnie się coś dowiem w tym zakresie. Będę czekać, pozdrawiam. Powiem ci, że ja nie mam jakiejś wybitnej wiedzy na ten temat, ale co wiem, to wam powiem. I w sumie tyle. Bo są na kanale filmy o akwaria, o akwarium. Masz playlistę akwarium, to tam sobie jak klikniesz, to na pewno tam parę informacji, po co wymieniać wodę i tak dalej wstawiłem. Cześć, a zrobisz ten film o filmach z Bollywood i czy zrobisz kiedyś film typu Q and A? E, Po, po, zapomniałem o tym filmach z Bollywood, tak szczerze mówiąc. A rzeczywiście, dobrze, żeś mi przypomniała. Muszę sobie zapisać, żeby zrobić ten film. Rzeczywiście, bo to, to, to jest darmowy tak naprawdę film. A ja sporo filmów Bollywood obejrzałem, więc jak najbardziej polecę te, które mnie ruszyły. I czy zrobię typ filmu Q and A? Pewnie kiedyś się jakiś pojawi, jak ludzie będą chętni i jakieś pytania będą do mnie słać, to tam mogę zrobić. Ale póki co to chyba jest tak mało ludzi, że w sumie nie, nie wiem, czy jest sens robić Q and A. Tak, to ja prosiłem, jeszcze powiedz o ruchu drogowym, gdzie można, a gdzie nie można. No to, to, to powinieneś móc sobie łatwo sprawdzić w internecie, a ja szczerze mówiąc nie sprawdzałem, ale wiem, że jak masz po prostu siadełko na hulajnodze, to nigdzie nie możesz, ani po drogach rowerowych, po chodniku czy po ulicy, a jak jesteś stojącą hulajnogę, no to w sumie możesz po drogach rowerowych, to jestem pewien w stu procentach i po chodniku możesz w stu procentach, a jeżeli chodzi o ulicę, nie jestem tutaj absolutnie pewny co i jak, więc... Ale wydaje mi się, że też możesz, więc to można traktować bardziej jak już taki rowerek, nie? Chociaż kij wie. Trzeba by było sobie poczytać tak naprawdę. Kibicuję ci mocno, Cynk, spełniaj marzenia, idź po swoje. Ja też zawsze marzyłam o pisaniu. Mam pomysł na dwie książki, ale musiałabym pisać pod pseudonimem, bo wstydziłabym się, gdyby ktoś z rodziny chciał to czytać. Bałabym się, że ktoś w bohaterach doszukiwałby się na siłę prawdziwych osób i zdarzeń, albo u... uprawiałby na mnie psychologię dla ubogich na podstawie tego, co mam w głowie. Zazdroszczę pisarzom, którzy nie mają z tym problemu. Ja ci powiem, że nie powinnaś się hamować, jakby powinnaś, bo czas mija. To jest tak, że czas mija i nieubłaganie mija i niestety nie mamy na to wpływu. No i problem jest taki, że gdybym ja na przykład sobie pomyślałem wielokrotnie, sobie myślałem o tym, że gdybym nie skończył z YouTube'em te kilka lat temu, to może teraz bym był dużym YouTuberem i spełniałbym swoje inne plany, tak? Które miałem w głowie i swoje marzenia bym spełniał. I w tym momencie potem sobie tak zastanowiłem się, no ale kurwa, przecież ten czas minął, a ja teraz rozmyślam nad tym, dlaczego ja przestałem robić YouTube'a. Ja po prostu zacząłem z powrotem robić YouTube'a i teraz robię i powiedziałem sobie na poważnie, to, to będę szedł zaparte, będę zarabiał z tego, a później spełnię swoje marzenia i napiszę tą książkę. Nie wiem za ile lat. Nie wiem za ile lat, ale napiszę tą książkę. No i radzę ci to samo. Czas mija nieubłaganie i dobrze, jeżeli się wstydzisz na przykład, że ktoś to przeczyta, bo niektórzy ludzie po prostu są bardziej wstydliwi ode mnie na przykład, bo ja to już przeszedłem ten etap, gdzie w ogóle się nie wstydzę i szczerze mówiąc mam gdzieś kto co o mnie myśli. Nawet rodzina, jeżeli jest na mnie zła czy coś, to w sumie mam to gdzieś, bo jeżeli nie mają powodu, to w tyłku to mam. No chyba, że znajdę powód i zrozumiem, że to jest, wiecie, moja wina, no to najwyżej przeproszę, ale mi chodzi o tak, że jak ktoś próbuje mnie hamować i mówić mi, że czegoś mi nie wolno albo coś w tym stylu, to w sumie olewam. Radzę ci tak robić to samo, a jeżeli naprawdę, no to zrób ten pseudonim, zacznij pisać, zrób pseudonim i utwórz swoją książkę jak najbardziej. Wydaje mi się, że nie powinnaś się hamować, nikt z was w sumie nie powinien się hamować. Czas mija nieubłaganie i później obudzicie się, ty możesz się obudzić za pięć lat i powiesz, kuźwa, czemu ja nie zaczęłam pisać tej książki, już bym teraz miała skończoną. No to, to tak na takiej zasadzie. Ja miałem tak na przykład z kanałem na YouTubie. Po co ja przestałem te kilka lat temu tworzyć na YouTubie, skoro teraz już mógłbym być dużym YouTuberem, nie? Już ten, już ten najgorszy próg bym miał skończony. Więc jakby radzę ci to samo, po prostu nie poddawaj się i zacznij robić to, co lubisz. Jeżeli to jest twoje marzenie i masz pomysł na dwie książki, to powinnaś to napisać. Być może to się okaże naprawdę rewelacyjną książką, a być może zostanie gdzieś po prostu zamknięta gdzieś w piwnicy ta książka, ale ją zrobiłaś i spełniłaś marzenie i udało ci się i to jest najważniejsze. Empik pierwsza próba. Oglądam cię od momentu filmów z Blanką, ale jeszcze nigdy nie pisałam żadnego komentarza pod twoimi filmami. Oglądam do tej pory prawie wszystkie odcinki, oprócz niektórych z czytania komentarzy. To wcale tak w, w oglądalności nie jest dobre, ale jak tobie zasięgi podbija i, i się innym podoba, to nie mam nic przeciwko. A nawet jakbym miała, to wiem, żeby cię to nie ruszyło, bo <laughs> jestem po prostu jednym szarym człowiekiem. Ostatnio mniej cię oglądam, ale właśnie nadrabiam zaległości. Na pewno chciałabym jeszcze powiedzieć, że oglądam cię, bo masz podobne zdanie do mnie i często mówisz to, co ja przed monitorem w- myślałam. W tych czasach rzadziej spotyka się osoby, które naprawdę mówią swoje zdanie, a nie patrzą na to, co się podoba widzom. Mam nadzieję, że to przeczytasz, bo się trochę rozpisałam. Przeczytałem. Jest tutaj jeszcze na filmiku i powiem ci szczerze, że to jest w oglądalności dobre, bo po prostu widzę statystyki. I ja się bazuję teraz tutaj na statystykach, a nie osoby, które mi tam piszą fajny, niefajny film, bo statystycznie średnio oglądalność moich filmów, jeżeli chodzi o czytanie komentarzy, to jest dziewięć minut, czyli uważam, że bardzo, bardzo dużo, dziewięć minut średni czas oglądania. No i wyświetlenia też zawsze są bardzo dobre, no i też właśnie czas oglądania jest bardzo dobry, no i są te lajki, są te komentarze, więc jakby nie patrzeć, na takiej zasadzie mówię, a nie, że wiecie, że to jest wybitny sposób po prostu, że to jest wybitny film, że to jest niesamowite. No nie, to tu chodzi o to, że jeżeli chodzi, spojrzymy na statystyki, to jest jednym z lepszych programów na moim kanale. To Rozdawajka ma mniejsze statystyki niż czytanie komentarzy i dużo mniej Rozdawajka mi daje niż czytanie komentarzy. Tylko że Rozdawajka ma zupełnie inny priorytet tak naprawdę i zupełnie co innego ma mi zapewnić. Też piszę, co prawda mam na swoim koncie dwie książki, jedno opowiadanie wrzucone w sieć, w planach różne kolejne, pomysłów nie brakuje, może kiedyś coś ruszy w kierunku wydania papierowego. Plany na kanał bardzo ciekawe, trzymam kciuki za ich pomyślną realizację. Bardzo dziękuję, ja również trzymam kciuki za twoje. Te, chociaż ty już jesteś ekspertką, dwie książki wydałaś, no bez przesady. <laughs> Swoją drogą, gdzie, gdzie, gdzie takie książki się publikuje? Bo ja jestem w sumie ciekaw. Bo wiem, że można kupić książki online, ale czy jest jakaś konkretna strona na to, czy taka godna zaufania, czy jednak nie? Bo, bo w sumie to nie wiem. Jak, jak oglądasz to, to chętnie jakbyś mogła mi odpowiedzieć, to bardzo dziękuję. Dobra, bo jako że już u mnie już jest późno, no to ja chcę się wyspać jeszcze do pracy, więc pomyślałem, że ten odcinek będzie troszeczkę krótszy. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i do następnego. Oby. Mam przynajmniej taką nadzieję.